Każdego historia zaczyna się zupełnie inaczej. Ja bym chciała dzisiaj opowiedzieć Wam o mojej historii z częstotliwościami. Dzisiaj nie jako terapeuta, dzisiaj jako po prostu człowiek, mama, kobieta, żona. Moja przygoda z częstotliwościami zaczęła się tak naprawdę od mojego starszego syna, który długo zmagał się z podejrzeniem astmy oskrzelowej. Mieliśmy bardzo duże problemy związane z kaszlem przewlekłym u niego, także 4 lata leczenia tak naprawdę, które nie dawały nic. Kwestia była alergii stwierdzonych, które rzekomo wywoływały temat. No i lata temu, to już będzie z, nie wiem, 11 lat temu, Patryk miał wtedy około 7 lat. Ktoś polecił mi taką formę właśnie wspierania zdrowia jak częstotliwości, mikroprądy. Pojechałam w ciemno, nie mając w ogóle żadnej wiedzy na ten temat, trochę z desperacji, muszę Wam powiedzieć. Mój mąż w ogóle uważał, że to jest w ogóle jakaś ściema, czary mary, hokus pokus. Nieraz w drodze na tę terapię kłóciliśmy się w samochodzie. No ale gdy po 2 tygodniach terapii, a u syna wyszły przede wszystkim pasożyty i zaśluzowanie spowodowane pewną bakterią. Gdy moje dziecko przestało po 4-5 latach duszenia się po nocach kaszleć, no to jak tu się, kochani, nie otworzyć? Później już coraz częściej korzystaliśmy z tej formy wspierania zdrowia. Mąż zaczął się tym interesować, oczywiście wypróbował też w różnych swoich tematach i się okazało, że się w tym po prostu rozkochaliśmy. Później jedna z moich sióstr zaczęła stosować również tę terapię. Znaliśmy ją już, bo ja wcześniej zakupiłam takie małe urządzenie do wspierania się również mikroprądami. Tam były różne wgrane na stałe programy wspierające w różnych dolegliwościach, w różnych alergiach, kaszlach. Także to pierwsze urządzenie kupiłam. Też nie jednej osobie, pamiętam, wtedy poleciłam to urządzenie. No i później weszło Healy. Healy weszło, słuchajcie, 5 lat temu do naszego życia i tak naprawdę muszę powiedzieć, że od razu zapragnęłam je mieć, no ponieważ miałam tą możliwość poznać wcześniej już, że tak powiem, no można powiedzieć tą firmę, ponieważ jedna z moich sióstr już pracowała z TimeWaverem, urządzeniem takim, no matką, i ja już miałam możliwość wtedy liznąć tematu z zakresu w ogóle, słuchajcie, fizyki kwantowej, analizy pola informacyjnego. Także dużo tutaj też zawdzięczam wiedzy, którą na temat pola informacyjnego dostałam od mojej siostry. Natomiast częstotliwości to zawsze była moja pasja. Zarażałam nią moich znajomych, moich klientów, opowiadałam o tej w ogóle formie wspierania zdrowia. Jeszcze jak Healy w ogóle nie było. Także moi rodzice też zaczęli jeździć na tę terapię, bo, że tak powiem, nie odpuszczałam im. I gdy weszło Healy, to było podobnie. Słuchajcie, jeżeli wie się, ma się wiedzę, przepraszam, zna się narzędzia, które wspierają w różnych tematach bólu, bezsenności, dobrego samopoczucia, takie SOS, to jak nie polecać tego innym ludziom? To nie było tak, że ja weszłam we współpracę z firmą od razu jak zakupiłam Healy, ale trochę tak było, bo zaczęłam zaraz to urządzenie wszystkim polecać, ponieważ byłam nim tak zafascynowana. I ta fascynacja tak naprawdę, to, że przychodziła do mnie klientka, mówiła: ojeju, mam, wiesz Wiesia, mam problem z dzieckiem z alergią. Ojeju, wiesz Wiesia, ale ja cierpię na bezsenność. Ojeju, Wiesia, ja mam problemy z emocjami. No więc próbowałam to najpierw wytłumaczyć, że po prostu mikroprądy mają takie działanie harmonizujące na nasz organizm. A pamiętajmy, i tutaj teraz z tej perspektywy terapeutycznej, że każda dysfunkcja naszego organizmu, choroba, tak naprawdę zaczyna się od zaburzenia pewnych procesów. Czy to w naszych organach, tak? Nasze narządy wewnętrzne mają niesamowity wpływ na nasz organizm. Wątroba, płuca, śledziona, nerki. Możemy harmonizować te organizmy przy pomocy częstotliwości. Termika w naszym ciele. Jednym jest gorąco, drugim jest zimno. To są wszystko, słuchajcie, zaburzenia. Medycyna nasza inaczej to nazwie, chińska nazwie to yin-yang, a energetyczna jeszcze inaczej. Zaburzeniem energii w ciele.
Tak? I teraz częstotliwości, w zależności od tego, jaki wybierzemy program do wspierania zdrowia, jest również w stanie nas naprostować. I tak się zaczęła moja historia. Później zaczęłam uczyć się w szkole medycyny chińskiej, gdzie jeszcze inaczej spojrzałam na te tematy. Zobaczyłam, że częstotliwości to nie wszystko, tak? Nie zastąpią kubka dobrej zupy czy spaceru w lesie. Nie nawilżą nas tak, jak zioła, gdzie czasami mamy różne dolegliwości, bo jesteśmy po prostu wyschnięci jak wiórek. Także to nie jest wszystko. Natomiast jest to ogromne wsparcie, które, słuchajcie, tak naprawdę uruchomienie urządzenia Healy to jest włożenie dwóch kabelków, nałożenie elektrod, wejście w telefon w aplikację i wybranie dla siebie programu, który jest nam w danym momencie potrzebny. I dopiero jak zaczęłam tak naprawdę pracować z ludźmi z tematem zdrowia, to też nabrałam takiej pokory, dystansu. Wiedza też spowodowała, że zdałam sobie sprawę, że jest to jedno z wielu narzędzi, tak? Że medycyna nasza zachodnia jest również zbawienna w postaci diagnostyki, jakie mamy narzędzia z zakresu medycyny zachodniej, konwencjonalnej, z których należy korzystać. I jaką my drogę wybierzemy później, by się wspierać, to słuchajcie, może to być suplementacja, mogą to być zioła, mogą to być leki. Czasem muszą to być leki, ale my możemy, korzystając z tych różnych narzędzi, równoważyć swój organizm, na przykład by nie był tak obciążony. Kwestia negowania tego typu terapii. Słuchajcie, zawsze tak było i będzie, że, a w ogóle największe odkrycia w świecie nauki zawsze były najpierw negowane. To sobie musimy powiedzieć szczerze. Natomiast ja jestem praktykiem. Ja nie uważam się za znawcę częstotliwości fizyki kwantowej w życiu, słuchajcie. Ale ja w wiedzy mojej praktycznej, w domu, na sobie, na moich klientach, którym praktycznie każdego dnia wspieram ich za pomocą częstotliwości, ja wiem, że to wspiera. Ten profil tutaj na tym YouTubie to jest, słuchajcie, profil tak naprawdę Stworzony bardziej do takiego poinformowania ludzi o tym. Jak wiecie, 2 lata temu zrobiłam takie 30 dni o Healy, gdzie po prostu poprosiłam klientów, którym pomogłam tą metodą, by podzielili się tym ze światem. Natomiast negowanie będzie zawsze. Tylko dlatego, że coś w rozumieniu medycyny akademickiej jest do końca niezmierzalne, to już należy do każdego z Was, by zdecydować, czy chcemy z tych narzędzi korzystać, spróbować, przekonać się, czy nie. Ponieważ tak naprawdę, jak się nad tym zastanowimy, to zanegować można wszystko, każdą formę terapii. Natomiast każdemu pomaga coś innego. Niektórzy powiedzą, że placebo. Nie, kochani, no placebo nie działa na malutkie dzieci, nie działa na zwierzęta, a jak wiemy, również możemy wspierać za pomocą częstotliwości swoje zwierzaki, które reagują wspaniale, bo tam nie ma tego właśnie zadziała czy nie zadziała, prawda czy nieprawda. Także, a czasem jest nawet taki opór. Słuchajcie, że zdarza mi się, że przychodzą do mnie klientki, gdzie pomogłam im w bardzo szerokim zakresie ogólnie i medycyną chińską, i terapią częstotliwościami, i z zakresu dietetyki dostały wiedzę, a ich rodzina na przykład i tak uważa, że to są bzdury. Więc ja dzielę się tym z ludźmi i weszłam we współpracę z firmą Healy, dlatego, bo wiem, że jest to narzędzie wspierające. Natomiast wiem również, że nie dla każdego musi to być narzędzie, którym chce się wspierać i to też trzeba u ludzi uszanować. Taka jest moja historia, taka jest moja droga. Obecnie pracuję z elementami medycyny chińskiej, jestem zielarzem, po czteroletniej szkole akupunkturzystą, pracuję z częstotliwościami, jestem holistyczną kosmetyczką, od ponad 20 lat prowadzę swój salon kosmetyki holistycznej, gdzie w temacie skóry, moi drodzy, częstotliwości, zioła, przyczyny, egzem, trądziku, rumieni, różnych rzeczy, to jest wszystko nasz organizm. I znowu są różne narzędzia, którym możemy się wspierać. Także po co mówić o tym, jaki szeroki jest zakres? Zakres, jeszcze raz powtórzę, jest bardzo szeroki. Od emocji po bóle, po tematy skórne, beauty, włosy, nasze narządy można wspierać mikroprądami, bo na to reagują. Natomiast jest to wsparcie pod warunkiem, że damy sobie na to szansę, że będziemy się chcieli przekonać A jeżeli ktoś powie, że mu nie zadziałało, to musi szukać innej drogi albo zastanowić się, czy stosował tą terapię prawidłowo, ponieważ bardzo często, słuchajcie, ja pracuję z tym od początku, od kiedy Healy jest praktycznie w Polsce dostępne. I bardzo często zdarza się, że ludzie po prostu popełniają błędy w stosowaniu tego urządzenia, jak chociażby nie piją wody, jak chociażby nie zwiększą sobie natężenia prądu, nie położą Healy na ciele. Takie błędy nawet wyłapałam w jakichś, słuchajcie, takich nagraniach negujących tego typu w ogóle terapię, że popatrzyłam na nie, jak są profesjonalnie nagrane, <laughs> ale tak naprawdę już wyłapałam tam błędy, gdzie ktoś no chyba nie miał o tym w ogóle pojęcia. Także ja rekomenduję, na ten moment jestem bardzo zadowolona z terapii mikroprądami. Healy to moja w ogóle absolutna miłość. W zeszłym roku jeszcze wyszło urządzenie MagHealy. Mając te dwa urządzenia, to naprawdę, słuchajcie, testymoniali na ten temat, jakie jest szerokie wsparcie, jest bardzo dużo. Tylko kwestia tego, czy chcemy się o tym przekonać, czy nie. Każdy ma swoją historię, dzielcie się tymi historiami, bo moja być może przekona kogoś, kto będzie tego potrzebował, a Twoja przekona kogoś innego. Miłego dnia.